Cześć, pokażę Wam, jak udostępnić w sieci ekran Raspberry Pi i odpalić RetroPie w przeglądarce. Dzięki temu będziemy mogli grać w nasze ulubione stare gry na ekranie laptopa, smartfona czy tabletu. Tak więc instalujemy odpowiedni soft, w tym przypadku Video for Linux, w skład którego wchodzi między innymi moduł streamingu obrazu i dźwięku. Żeby nie trzeba było instalować wszystkiego, to na stronie Linux Project jest fajny tutorial przygotowany właśnie z myślą o instalacji dla RetroPie. Są tam podane wszystkie wymagania, które należy spełnić. Tak więc odpalamy terminal Raspbiana. Ja do tego wykorzystuję program PuTTY. No, instalacja w sumie jest bardzo prosta, bo sprowadza się do wpisywania, w moim przypadku do przeklejenia odpowiednich instrukcji w wierszu poleceń, czyli w uruchomionym terminalu. No i te polecenia aktualizują nam listę pakietów i instalują odpowiednie oprogramowanie. Powiem szczerze, że wcześniej próbowałem instalować inny soft, V N C server, ale niestety nie chciało to działać. Jedyne, co udało mi się wyświetlić, no to ekran, pulpit samego Raspbiana. Później gdzieś przeczytałem, że jednak V N C nie wspiera RetroPie. No i akurat udało mi się znaleźć stronę projektu sterowników Video for Linux, które naprawdę świetnie działają. Zresztą zaraz Wam pokażę, jak to wszystko można odpalić. Tu podczas instalacji dwa błędy wyskoczyły, ale tym się nie, nie należy przejmować. Kolejnym krokiem jest sprawdzenie adresów I P kart sieciowych Raspberry. Ponownie odpalamy terminal, logujemy się do Raspberry i poleceniem ifconfig wyświetlamy adresy naszych dwóch kart sieciowych, standardowej, o, którą tutaj mamy, i karty sieciowej bezprzewodowej. W sumie autorzy projektu zalecają, żeby Raspberry było podłączone do sieci po kablu, żeby wszystko płynnie działało, no ale sprawdzimy te dwie opcje. No i w końcu odpalamy przeglądarkę i zobaczymy, czy to wszystko działa. Wpisujemy najpierw adres I P standardowej karty sieciowej Raspberry. O, widać, że się połączył. Uruchamiamy aplikację. No i widzimy ekran RetroPie. Także wszystko działa. Teraz zobaczymy, czy połączymy się również po sieci bezprzewodowej.
O, też się połączyło. Uruchamiamy aplikację i widzimy, że wszystko pięknie działa. No to spróbujemy sobie odpalić y, jakąś grę z N E S-a. Na pierwszy ogień idzie legendarna Contra. Jak widać, wszystko działa, tylko trochę gubi klatki. U mnie pomogło wyłączenie akceleracji sprzętowej. Wtedy można już spokojnie, płynnie grać. Autorzy projektu zalecają, żeby jednak Raspberry było podpięte po kablu do routera. No to teraz spróbujemy odpalić RetroPie na ekranie iPada. Podobnie jak wcześniej wpisujemy adres I P urządzenia i uruchamiamy aplikację. No i męczymy dalej kontrę. No i zobaczymy, czy to wszystko działa też na smartfonie. Tutaj spróbujemy na iPhone'ie siódemce odpalić aplikację. No to teraz Cannon Fodder.
Jak widać, możemy mieć gołe Raspberry, nie podłączone fizycznie do telewizora. I zapomniałem wspomnieć, nie musimy mieć wpiętych też do niego padów. Jeżeli mamy pad bezprzewodowy, to wystarczy, że połączymy się przez Bluetooth z, z telefonem i też możemy grać. No to wracam do klasyki. Na razie.